Witam Państwa, będę prowadził kolejny, już trzeci webinar dla Państwa, e, którzy są z nami pierwszy raz. Przedstawię się, Ryszard Wojtyna, Senior Technical Support Engineer w Doktorze Eryku ponad dziesięć lat. Swoim doświadczeniem służę już w szkoleniach, wdrożeniach, w instruktażach oraz funkcjonowaniu oprogramowania doktor Eryk jako wsparcie techniczne. Dziś omówimy sobie następujące kwestie. Oto agenda spotkania. Na początku przejdziemy sobie do panelu administratora. Z panelu administratora omówimy sobie funkcjonalność związaną ze zmianą komórek. Następnie zademonstrujemy tworzenie raportów z różnych umów. Pokażemy, w jaki sposób zwiększono ergonomię rozliczeń. Są tam dodatkowe funkcje, funkcje, które pozwolą Państwu na lepsze wygenerowanie i importowanie plików. Zaprezentujemy też również nowe sposoby filtrowania w ramach przeglądu rozliczeń. Zapoznamy się z modułem statystyk i ich generowaniem. Ostatnio dosyć modny temat na, na czacie. Następnie przejdziemy do panelu pielęgniarek położnych oraz pielęgniarki ambulatoryjnej, gdzie pokażemy, jak przeprowadzić konfigurację, czyli jak podpiąć certyfikat Z U S dla położnej i dla pielęgniarki. Omówimy proces wystawiania recept z poziomu pielęgniarki. Przekażemy, jak przebiega realizacja pobrania materiału dla modułu wymiany danych z laboratorium. To już z poziomu pielęgniarki ambulatoryjnej. Zademonstrujemy oczywiście przegląd statusów badań do laboratoriów. Zapoznamy się na końcu z modułem Profilaktyka czterdzieści plus oraz wprowadzeniem danych. Na końcu oczywiście będzie sekcja pytań. Przechodzimy do pierwszego panelu, czyli panelu administratora. Omówimy sobie funkcjonalność zmiany komórek. Funkcjonalność zmiany komórek P O Z i z P O Z na umowy na przykład covidowe związana jest z prawidłowym przedstawieniem funkcjonalności i raportowania do Narodowego Funduszu Zdrowia. Jak to wygląda? Przechodzimy do korekt, raporty i statystyki, korekty, zmiana komórek. Następnie wybieramy sobie zakres. Jeżeli, jeżeli ktoś z Państwa nie otrzymał jeszcze na przykład umowy covidowej, a zatwierdzał wizyty na umowie P O Z-owej, mamy taką możliwość przepisania tych świadczeń, co umożliwia właśnie ta funkcjonalność. Czyli wybieramy sobie od stycznia tego roku do na przykład dnia dzisiejszego lub wybieramy sobie konkretny miesiąc. Wybieramy sobie aktualizacja produktów jednostkowych w P O Z dla rozpoznań U zero siedem kropka jeden. Wybieramy sobie rok, czyli na przykład jeżeli to było zapisywane jeszcze na starych umowach, wybieramy sobie umowę z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jeżeli to było na nowych umowach, lecz P O Z-owych, wybieramy sobie umowę P O Z-ową. Następnie przepisujemy ją na umowę covidową, czyli wybieramy sobie umowę covidową, przepisujemy, proszę zwrócić uwagę, że na ten sam zestaw komórek, żeby nie pomylić. Po przepisaniu takiego mamy zakres świadczeń, które zostaną przepisane na umowę covidową. Po zakończeniu czynności oczywiście zatwierdzamy. Musimy przejść do kolejnego już punktu, czyli zrealizować, czyli wysłać, wygenerować takie raporty świadczeń dla umowy P O Z-owej, jak również dla umowy covidowej z danego zakresu. Jeżeli to jest na przykład, wybieramy, będziemy generować dla umowy P O Z taki zakres świadczeń za miesiąc styczeń. Wybieramy sobie umowę, rok, miesiąc, następnie klikamy utwórz nowy raport. Nas, jeżeli chodzi o mm, funkcjonalność kolejną, którą udostępniliśmy dla Państwa, jest to nowe okno zapisu systemu Windows. To okno jest, proszę zwrócić uwagę, jest dostępne ze wszystkich pól doktora Eryka, nie tylko z poziomu raportów, również w każdym miejscu, gdzie znajduje się eksport czy import danych plików. W tym przypadku, wracając do poprzedniego pytania, punktu, mamy generowanie raportów świadczeń dla umowy P O Z. Wybieramy sobie taki zakres, generujemy sobie świadczenie.
Klikamy utwórz raport. Ten raport został utworzony, należy go przekazać do Narodowego Funduszu Zdrowia. Następnie musimy czynność powtórzyć dla umowy covidowej, czyli wybieramy umowę covidową, wybieramy oczywiście rok, miesiąc, styczeń, klikamy filtruj i tak samo musimy utworzyć nowy raport dla tych umów covidowych. Proszę zwrócić uwagę, to nowe okno zapisu, jak powtarzamy czynność, pod, za, podpowiada nam, zapisuje się informacja o tym, czy utwórz spakowany plik był zaznaczony, czy zaszyfrowany plik. Już nie musimy e, powtarzać tej czynności, automatycznie również podpowiada nam miejsce zapisu tego pliku. Więc nowa funkcjonalność, a tak wiele udogodnień dla Państwa. Oczywiście wybieramy, wybieramy ten folder, utworzymy taki raport. W tej chwili raport jest pusty. Spróbujmy sobie wybrać dla miesiąca stycznia. Utworzymy sobie taki raport, przepraszam, dla miesiąca lutego utworzymy sobie taki raport. Wybieramy, zatwierdzamy. Jest to duże, prostsze udogodnienie. Pamiętamy, że mieliśmy świadczenie w miesiącu lutym, więc utworzyliśmy raport dla miesiąca lutego. Teraz ten raport należy przekazać do Narodowego Funduszu Zdrowia. Tym kolejnym punktem właśnie jest ergonomia rozliczeń oraz ta funkcjonalność, którą, którą Państwu pokazałem. Tak jak już wcześniej mówiłem, ta funkcjonalność pozwoli w wygodny sposób zapisywać i importować te pliki. Państwo zwracali na to dosyć uwagę. Teraz jest ta funkcjonalność ze wszystkich miejsc dostępnych w Doktorze Eryku. Również nowa funkcjonalność, którą pokażemy, jest w zakresie korekt. Czy, czy to w edycji wizy, czy to korekt w świadczeniach odrzuconych przez Narodowy Fundusz Zdrowia. Mamy już możliwość zerknięcia tej funkcjonalności. Tutaj chodzi o dodatkowy filtr, który się pojawia. W tej chwili mieliśmy możliwość skorzystania z filtrów status świadczeń. Proszę zwrócić uwagę, wybieramy sobie oczywiście tak samo miejsce, umowę, rok, miesiąc, jak i czego ma to dotyczyć. I proszę zwrócić uwagę, status świadczenia, ten, który mieliśmy poprzednio, który był do Państwa dyspozycji, w tej chwili zwiększyliśmy również i daliśmy tą możliwość generowania już z poziomu wizardu korekty raportów, czyli mamy wszystko w jednym miejscu i możemy sobie ten status weryfikować. Oczywiście, jeżeli mamy tych wiele wizyt, W danym miesiącu tych statusów będzie oczywiście dużo więcej, tak samo jeżeli chodzi o produkty jednostkowe. Jeżeli będą to umowy A O S, to będą widoczne produkty jednostkowe dla danego zakresu komórki. Czyli tutaj duże ułatwienie dla, dla Państwa. Jeżeli chodzi o moduł statystyk, to jest już kolejny nasz punkt. Przejdźmy sobie do modułu statystyk. Zwróćmy uwagę, że mamy dwa rodzaje statystyk. Jedna statystyka oraz moduł statystyk. W module statystyk mamy dużo więcej wygenerowanych tych statystyk, są bardziej aktualne algorytmy, które są zastosowane. Przejdźmy sobie do na przykład statystyka personel indywidualne rozliczenia P O Z i A O S. Jak one wyglądają? Oczywiście wybierając taką statystykę mamy mnóstwo filtrów, z których możemy skorzystać. Jeżeli w tym momencie weźmiemy sobie statystykę, weźmy sobie od dwa tysiące jedenastego roku. Oczywiście tutaj mamy też możliwość wpisywania oraz wybrania z kalendarzu danej daty. Wybieramy sobie zakres, w którym mam, chcemy korzystać. Jeżeli klikając dwukrotnie, możemy wybrać sobie nawet dowolną komórkę. Oczywiście zachęcam do filtr-, filtrowania sobie. W tej chwili wykonałem taką statystykę, powiedzmy dla, dla całego zakresu. Jeżeli Państwo będą potrzebowali, jest taka możliwość wygenerowania tej statystyki do poziomu, do poziomu Excela i dalszej pracy na tych danych. Więc eksportujemy sobie taki, taki plik. Jak również widzimy, jest nowe okno zapisu tych danych. Eksport został pomyślnie zapisany. W tym momencie, jeżeli Państwo chcieliby na przykład jeszcze skorzystać, proszę zwrócić uwagę, że kolumny, po kliknięciu na kolumny mamy też możliwość filtracji. Oczywiście jest to od A do Z, od Z do A, czyli mniejsze, większe, więc też jest ta możliwość. Oczywiście, jeżeli skorzystamy sobie na przykład z innej statystyki, te filtry będą również inne. Zweryfikujemy sobie oczywiście, przepraszam, musimy zweryfikować sobie oczywiście pewien zakres tych badań. Weźmy sobie statystykę. W tym, w tej chwili wybraliśmy sobie statystykę jakościową, ale też możemy sobie wybrać statystykę ilościową, więc nie mamy już poszczególnych, tylko mamy określone.
Także jest wiele typów statystyk. Zachęcam do korzystania z tych statystyk oraz weryfikacji względem swojej oczywiście bazy. Następnym naszym punktem jest przejście do panelu pielęgniarki położnej oraz pielęgniarki ambulatoryjnej. Pokażemy tutaj, jak skonfigurować ten panel, jak wprowadzić te certyfikaty. W tym momencie musimy się przelogować. Zalogujemy się na panel pielęgniarski. W tej chwili jesteśmy na pan-, panelu pielęgniarki zabiegowej. Oczywiście zwróćmy uwagę, że panel pielęgniarki P O Z, jak i pielęgniarki ambulatoryjnej jest podobny. Różni się tylko tak naprawdę em, zakresem wykonywanych świadczeń. W tym przypadku, e, jeżeli chodzi o em, pokazanie, jak dodawać certyfikaty, każdy również ma z tego samego, em, z tego samego miejsca dodawanie tych certyfikatów. Jak to wygląda? Przechodzimy do zakładki wydruki, następnie konfiguracja wydruków oraz metody podpisu. Zwróćmy uwagę, że mamy dwa rodzaje podpisów. Jeden jest to podpis elektroniczny oraz certyfikat zusowy. Jeżeli będziemy mieć ten certyfikat zusowy, klikamy, zaznaczamy, mm, zaznaczamy informację, że ten certyfikat chcemy dodać. Wybieramy certyfikat oczywiście z, z poziomu doktora Eryka, z poziomu komputera, wprowadzamy hasło, zatwierdzamy i w tej chwili możemy korzystać z, w tej chwili możemy korzystać już na przykład z generowania recept. Jak to się odbywa? Przejdźmy sobie na pielęgniarkę ambulatoryjną. Również pielęgniarka, tak jak mówiłem, pielęgniarka P O Z czy to położna, również ma taką możliwość. Jak to wygląda? W przypadku generowania recept mm, możemy sobie wystawić takie zlecenie, na przykład na wystawienie recepty, wystawienie recepty i w tym momencie po zrealizowaniu takiego zabiegu, tak, takiego, takiego zlecenia, przechodzimy do przycisku recepty. Wybieramy oczywiście leki.
Dopisz do recepty. Ustalamy oczywiście dawkowanie. W tym, przy, w tym momencie mamy, mamy taką możliwość. Klikamy podpisz i wyślij do P jeden. W tym momencie recepta zostanie wysłana. Oczywiście zapyta nas o certyfikat i jesteśmy w stanie wysłać taki, taką receptę do systemu P jeden z poziomu doktora Eryka, jako z poziomu pielęgniarki czy położnej. Zwróćmy uwagę, że pielęgniarka również ma możliwość generowania i generowania i realizacji badań ambulatoryjnych. Jeżeli wymiana danych z laboratorium przebiega u Państwa za pośrednictwem gabinetu zabiegowego, czyli jest pobierany materiał do badań u Państwa w placówce, następnie po wystawieniu takiego zlecenia z poziomu lekarza lub sama pielęgniarka może wystawić sobie zlecenie na pobranie materiału do badań diagnostycznych, który teraz zaprezentuję. Wykonujemy taki zabieg, następnie oczywiście tutaj zatwierdzamy, następnie jesteśmy w stanie zobaczyć, jakie badania mamy do realizacji. I w tym momencie na przykład możemy skorzystać z wielu próbek. Pielęgniarka ma możliwość wystawiania nie tylko recept, ale też powtórki recept, na to też zwracam uwagę, ale tak samo, jeżeli chodzi o pielęgniarkę ambulatoryjną, ona ma możliwość skorzystania nie tylko z jednej próbki, ale wielu próbek. Czyli w tym momencie możemy wprowadzić sobie na przykład na morfologię jeden, jedną próbkę, następnie zostanie wystawione kolejne na przykład zlecenie i będzie już to kolejna próbka, czyli na przykład na żelazo będzie kolejna próbka. Zatwierdzamy oczywiście. Jeżeli nie mamy spełnionych wszystkich wymagań, czyli nie zrealizowaliśmy kolejnego zlecenia. Oczywiście przypominam, że też jest możliwość odmówienia wykonania zabiegu, czyli na przykład pacjent zapomniał przynieść próbki materiału do badań, której no, chciałby zrezygnować, więc też jest możliwość odmówienia takiego wykonania tej na przykład ostatniej, osta-, tego ostatniego badania, czyli na przykład jeżeli nie przyniósł nam na przykład moczu, czy jakiejś innej próbki, jesteśmy wtedy w stanie możliwość, mamy wtedy możliwość odmówienia tego, tej po prostu próbki. Ale w tym momencie pacjent, załóżmy, przyniósł, wprowadzamy i w tym momencie mamy zrealizowane wszystkie zlecenia, klikamy zatwierdź i oczywiście takie zlecenie trafia do systemu wymiany danych z laboratorium, gdzie również Państwo z poziomu pielęgniarki ambulatoryjnej mogą zweryfikować te skierowania na badania, jak one wyglądają, jaki mają status, jaki mają stan, czy już zostały pobrane materiały, czy nie. Jeżeli materiały na przykład nie zostały pobrane do końca, nie został zatwierdzony, mm, zatwierdzone zlecenie, wtedy mamy jako w punkcie pobrań. Oczywiście statusów, stanów jest wiele. Najczęściej są to e, statusy um, wysłany w laboratorium lub zrobiony, czyli wysłany, zrobiony i w laboratorium. To są trzy najczęstsze, które występują. Oczywiście są również na przykład niepełny, gdzie dane laboratorium na przykład nie realizuje danego zlecenia, które zostało wysłane. Również z tego panelu przechodzimy już do ostatniego naszego punktu. Jest profilaktyka czterdzieści plus. Ona jest dostępna właśnie z poziomu pielęgniarki ambulatoryjnej. Jest to dodatkowy moduł profilaktyka czterdzieści plus. W międzyczasie chciałbym też Państwu polecić, żeby zerknąć, jak tą profilaktykę plus wprowadzać. Webinar oczywiście zaraz prze, przeanalizujemy wprowadzanie takiego czterdzieści, tej profilaktyki czterdzieści plus. Również, jak Państwo już widzieli, w ostatniej aktualizacji przekazujemy Wam powiadomienia o tym również, jak wprowadzać tą profilaktykę plus czterdzieści plus. Jest to wszystko ładnie opisane. Mamy też możliwość zerknięcia, przypominam, powiadomienia. Również filmik, który był niedawno prezentowany, jest dostępny na naszej stronie. W tej chwili również powinien pojawić się na czacie. Macie możliwość zapisania sobie linka i zobaczyć, jak to wygląda z poziomu doktora Eryka. Oczywiście w tym filmie, w tym webinarze również to zaprezentuję. Przechodzimy do profilaktyki czterdzieści plus. Wybieramy sobie oczywiście pacjenta.
Następnie, jeżeli, jeżeli mamy skierowanie, wpisujemy, e, wpisujemy numer skierowania, klikamy wyszukaj. W tym momencie po wyszukaniu takiego skierowania pojawia nam się oczywiście część pierwsza, część druga, e, część kodu, uzupełniają nam się badania, które są na skierowaniu. Jeżeli tej funkcjonalności, jeżeli tego skierowania nie mamy, tak, jesteśmy w stanie go wprowadzić ręcznie. Robię to dla Państwa, żeby to Państwu pokazać, czyli bierzemy sobie część pierwszą klucza, następnie kopiujemy sobie część drugą klucza z tego skierowania. Zwracamy uwagę oczywiście na daty. Data wykonania oraz data przyjęcia skierowania do realizacji. Klikamy zapisz. Musimy wybrać badania, które były na tym skierowaniu, które były realizowane. Po kliknięciu wybierz, te badania nam się zapisują. Również musimy wybrać plik, dokument, w którym te badania zostały przesłane przez laboratorium. Po dodaniu tych wszystkich danych wybieramy jeszcze antropometrię. Przypominam, że ostatnie trzy miesiące, jeżeli była antropometria sprawdzona, doktor Eryk podpowie, więc nie musimy jej wpisy-, wpisywać ręcznie. Wystarczy wybrać dany zakres i mamy wszystko wprowadzone. Po kliknięciu zatwier-, zatwierdzeniu i wysłaniu tego do systemu P jeden, zdarzenie medyczne zostanie wysłane, zostanie wygenerowany, zostanie zarejestrowane takie zdarzenie w systemie P jeden. Na tym kończy się Państwa wprowadzania tych danych z poziomu doktora Eryka. To wszystko, jeżeli chodzi o profilaktykę czterdzieści plus. Jeszcze raz zachęcam do zerknięcia powiadomienia, przypomnienia sobie, jak to wygląda z poziomu doktora Eryka. Dobrze. To na dzisiaj tyle. Zachęcam na, do wypełnienia ankiety. Link ankiety jest również umieszczony na czacie spotkania, więc zachęcam do wypełnienia tej ankiety. W takim razie życzę miłego wieczoru. Do następnego spotkania. Pozdrawiam.